Szósty i siódmy dzień grudnia tego roku to dni premiery naszego nowego Opla Corsy, nowego wcielenia bestsellera marki Opel. Samochód o niebanalnej stylistyce, wyposażony w najnowocześniejsze technologie, m.in. matrycowe światła LEDowe IntelliLux, systemy wspomagające kierowcę, samochód lżejszy od poprzedniczki, z nowymi silnikami, nie tylko ekonomicznymi, ale przede wszystkim ekologicznymi. Samochód o niebanalnej stylistyce, który powinien zadowolić nawet najwybredniejsze oko naszych klientów. Piękna linia, wzorowany na samochodach coupé z nieco wydłużoną maską przednią. Występuje w dwukolorowych wariantach. Czarny dach i dowolny kolor nadwozia. Samo wnętrze urosło. W środku znajdziemy dobrze trzymającą się w rękach kierownicę, która jest delikatnie ścięta od spodu. Wygodne, sportowe fotele. Serdecznie zapraszam Państwa do odwiedzin naszego salonu, wypróbowania naszego nowego samochodu w czasie jazdy próbnej.